Nigdy twoją partnerką być nie chciałam. Zajęłam się marzeniami o pracy w muzyce. Wybrałam pisanie z powołania i oddałam duszę literom. Jednak zrozumiałam swój błąd. Daj mi wybaczenie. Zabrakło czasu mi, by zrozumieć, ile dla mnie znaczysz. Chciałam zaśpiewać ci, że jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką znam. Za dużo lat uciekałam w słowa, gdy mogłam z tobą być, kocham cię, czy możemy spróbować ten ostatni raz? Ludzie są nietolerancyjni, jestem w tym z tobą. Wreszcie jestem szczęśliwa, bo wybrałam zostać twoją żoną. Będę cię kochała już na zawsze, nie odejdę już więcej, daję słowo. Kochana, jestem twoją własnością, bądźmy znów wspólnym zespołem, zespołem. Chcę się budzić przy niej każdego dnia, dnia, dnia. Zespół to ty, ja, ty, ja, ty, ja. Byłam idiotką, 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 gdy cię nie doceniałam, nie. Ważne, ile jeszcze przeżyjemy wzlotów i upadków, razem w marzeniach. To, że cię poznałam, to skarb. Zastąpiłeś mi mamy przedmiot i miłość. Zawsze chciałam twoja być. Teksty, które do ciebie piszę, to nie fake. Moje zamiary wobec ciebie są dobre. Obiecaj, że nie złamiesz serca mi jak inne.
Nie, nie.
Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie. Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie. Muzyczko, nie czuję do ciebie fake love, fake love. Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie. Za dużo złego wydarzyło się w moim życiu. 13 lat byłam uśmiechnięta, lecz wiek 14 i 15 lat dał mi zbyt wielu łask, jak małe wodospady, dobrze wiesz. Muzyko, mieszkam w wodospadach małych tam. Wszyscy krapią biedę. Byłam pewna, że nic mi nie będzie, ale ten moment wszystko przekreślił. Ciężko było mi z tym żyć. Wyrano łzy, więcej nic. Zrobiłaś wiele dobrego dla mnie. Ja dla ciebie z roku dni czasem drobne sprzeczki, ale podnosimy wyżej poprzeczki. Tobie brakowało córki, kobiety, mi mamy i miłości, niestety. Mam dla ciebie propozycję, zapomnijmy o wszystkim i zacznijmy od nowa, kochana. Od teraz zawsze będę ci powtarzała. Kocham cię, moja kochana. Zawsze chciałam twoja być. Teksty, które dla ciebie piszę, to nie fake. Moje zamiary wobec ciebie są dobre. Obiecaj, że nie złamiesz mi serce jak inne.
Nie, nie.
Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie. Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie. Muzyczko, nie czuję do ciebie fake love. Fake love. Muzyko, nie czuję do ciebie fake love. Nie, nie, nie.